Powinno być to samo, nie? Uno momento. Kurde, przydałby się wyleczyć jakoś <clears throat> ten śmiech. No, obawiam się, że nie da rady. Dobra, drugie podejście tu na militarce. Eee, nie, nie jest mi potrzebny ten. To wintę widzę. Dobra, tam jest toksyk, więc nawet nie idę. Do namioty tylko się przejrzeć, myślę, by było fajne. B pięćdziesiąt dwa, dawaj mi to. siedem sześćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć. Nie mam chyba takiej nawet amunicji. Mam. Trzy sztuki. <laughs> Tu A C P tylko jest podniszczone. Hmm, zabrałbym, ale... Wow, wow, wow. Gdzie ja to wziąłem? Gdzie mi to wzięło? Chyba nigdzie. Dobra, nie widzę tego. Gdzieś to poszło. Dobra, mam jedne, jedną paczkę gwoździ. Albo zastaszować sobie gdzieś gwoździa. Dobra. Albo na południe polecieć, poszukać. Trzy łopaty. Zamknij tą japę. Co to? Afixa. Eee, ja co tu mam? Jakieś magazynki do tego? Terki, def. Nie ma. Nowiuśki, ten jest podniszczony. Ma jeszcze. Dobra, zobaczmy. Mama. Dobra. Dobra, nie, nie chowaj. Cyk. Yy, dobra. Last one search. A, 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 a. Dobra, zawijamy stąd.
Dobra, wbijamy na wybór. Już sobie zaraz mikrofon trochę poprawię. Wbijamy na wybór, ale powiem wam, że można dostać pierdzielca. Jak coraz bardziej się, coraz częściej się śmieje ta postać. Już mam jej dość centralnie. Żeby tutaj znaleźć jakąś łopatę i próbować czy siekierę. E, ten mały toporek chyba miałem, chociaż nie, nie mam. Narkotyki. Mogę wywalić. Tylko miejsce zajmują teraz. E, Northwest Airfield. E, dobra, trzysta dziesięć stopni. Dobra, tylko chciałem się tu odnaleźć. A, dobra. Eee, trzysta dziesięć. Na północ. To albo tu topolniki, albo nie wiem, bo ja się kijowo tutaj odnajduję, nie? Albo mi się zdaje, albo właśnie się ściemnia i to dość poważnie. Pierwszy raz odkąd gram, nie? Byłoby fajnie. Gdyby jeszcze dodatkowo nie było restartu i by zapadła noc, to by było coś, coś naprawdę spoko. Że, że ktoś tam idzie. Ja właśnie o tym mówię. Czy to... Już nie chcę przeklinać za bardzo. Dobra, jest komisariat. Przydałyby się antybiotyki, może to by mi pomogło, chociaż wątpię, to jest M jeden dziewięć. Na lagery. Mm, mamy, ale dobra, my mamy co innego. Mogę to wziąć, chociaż czekajcie. Dobra, jest miejsce. Luneta by się przydała jej ta amunicja. Tak to lipa. Ogólnie to chciałbym sobie tutaj wybudować bazę. Nie ma traderów. Będzie ciężko teraz. Po drugie znaleźć narzędzia to, to jest kolejna sprawa. Nie mam nawet butelki z wodą. Nawet samej butelki. Jest medyk. Nic nie ma. Jest tu ktoś.
Więcej osób. O cholera. Nie, jest dwójka, dobra. Może gdyby mi się ich udało zaskoczyć, by było... Widzę helicrash. Dobra. Oni pobiegli sobie tam. Niech lecą, ja się udam na helicrasha chętnie. Pytanie tylko, czy nie wybiegną w moim kierunku, jak zobaczą tego helicrasha, nie? Biegniemy póki, póki jest. Może po prostu są ślepi. Nie zauważyli. Jest dobra, tutaj za tym lasem zaraz. Dobra. Czy będę miał farta? Nie widzę ich. Albo tam zostali, bo pobiegli gdzieś dalej. Też miałem farta, przebiegł obok mnie, ja się jeszcze zaśmiałem, nie? To też jest... Dobra, to wygląda na tą mocarną helkę. A też ciężko, ledwo ją zauważyłem. Wy pewnie szybciej ją ogarniecie na odcinku. Ja też dopiero jak zacząłem na nich patrzeć, to zobaczyłem tą helkę, dobra. Mam tylko pompę, oni mieli jakieś długie brońki. Dobra, tu nie ma jak podejść w zasadzie, być niewidocznym, no chyba że właśnie lasem. Myślę, że oni pobiegną na wiochę. O cholera.
Szlak by to. Kur... Co? Niedźwiedź? O, fuck. Z czego się cieszysz? O, f- To koniec mojej przygody. To było ciulowe. Ja zobaczymy, może uda mi się ocknąć. No niestety. Albo się wykrwawiłem, albo ktoś mnie dobił. Szlak by to, zawsze jak znajdę jakąś broń, to się tak właśnie dzieje. Pitole, latam teraz po samym południu, centralnie.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.